Ostatnio Arek Dziermański dostał zaproszenie na kolejną premierę zegarków Huawei'a i zadał jedno pytanie. Znowu? Ale jak to mówią, lepiej dać się przyjemnie zaskoczyć niż rozczarować. I seria Huawei Watch G T cztery to jest właśnie takie przyjemne zaskoczenie. Pytanie, no po co? Bardzo szybko jednak zmieniliśmy zdanie i przetestowaliśmy go razem z Arkiem, więc w tym materiale usłyszycie opinię moją, Arka i jeszcze jednego zaproszonego gościa. Także Konrad Koterba, chip kropka p l i dzisiaj opowiemy Wam prawdopodobnie o najciekawszej serii zegarków, jaka jest dostępna na polskim rynku. I tak się składa, że Huawei w ostatnich miesiącach wprowadził na polski rynek kilka bardzo różnych zegarków, ale niekoniecznie skierowanych do masowego odbiorcy. Mieliśmy przecież specjalistycznego i medycznego Watcha D z funkcją między innymi ciśnieniomierza. Później przyszedł czas na pięknego i mocarnego Watcha Ultimate, z którym nurkowaliśmy, czyli zegarek bardziej premium niż może Ci się wydawać, że premium może być tak bardzo premium. Po nim zadebiutowała seria Watch cztery, czyli flagowe zegarki z eSIM. Wszystkie te modele łączyły specjalistyczne możliwości i wykonane były z ponadprzeciętnie wytrzymałych materiałów. Ale dodajmy, że to też urządzenia z wysokiej półki, więc cena również wysoka. Teraz docieramy do bohaterów dzisiejszego materiału, czyli serii Watch G T z numerkiem cztery. Jak zobaczyłem ich ceny, no to nie ukrywam, szczęka mi opadła. Zacznijmy jednak od tego, jak zegarki wyglądają. I tutaj mamy bardzo szeroki wybór, bo są cztery zegarki męskie, czyli większe z kopertą o średnicy czterdzieści sześć milimetrów oraz trzy damskie z kopertą o średnicy czterdzieści jeden milimetrów. Wprowadzenie do oferty większej liczby zegarków damskich, no to bardzo dobry ruch. W przypadku serii Watch G T trzy stanowiły one czterdzieści procent sprzedaży, więc no, rynek zdecydowanie tego potrzebuje. Każdy z zegarków jest inny. Warianty męskie mają koperty ze stali szlachetnej i różne paski. W wariancie Active jest to pasek z tworzywa, no bo wiadomo, Active. W Classic mamy skórzany, Green to usportowiony kompozyt, a Elite ma bransoletę ze stali szlachetnej. To wariant, którego używam już od jakiegoś czasu i można odnieść wrażenie, że jego koperta w górnej i w dolnej części jest nieco bardziej, powiedzmy, zabudowana. Ale spokojnie, to złudzenie, bo zabudowana jest tak naprawdę bransoleta. I tak jak w pozostałych wersjach można ją łatwo zdjąć, wymienić na przykład właśnie na pasek. W mojej ocenie to no, najładniejszy smartwatch Huawei'a. Obecnie zobaczymy, czym nas jeszcze zaskoczą. No i teraz dwóch chłopów się dobrało do testowania zegarków i spoko, przebadaliśmy i zrobiliśmy wszystko odnośnie wersji męskiej. Ale jest też wersja damska. I teraz pora na gościa specjalnego tego materiału, czyli Sylwię. Łączymy się z Sylwią. Halo Sylwio, jaka jest Twoja opinia na temat Watcha G T cztery?
Huawei Watch G T cztery z kopertą o średnicy czterdziestu jeden milimetrów jest dostępny w trzech wariantach. Classic ze skórzanym paskiem, Elegant z plecioną bransoletą, Milanese oraz Elite z klasyczną bransoletą. Tego ostatniego używam już od jakiegoś czasu i cały czas trudno jest oderwać od niego wzrok. Nie ma co ukrywać, kobiety lubią błyszczące dodatki i złote wstawki na kopercie zegarka czy bransolecie. To bardzo dobra decyzja ze strony Huawei'a. Watch G T cztery pozwala na monitorowanie cyklu miesięcznego. Nie tylko śledzi fazy cyklu i szacuje datę owulacji na podstawie wprowadzanych przez nas informacji, ale też za pomocą wbudowanych czujników śledzi między innymi fazy snu, częstotliwość oddechu czy temperaturę ciała i uwzględnia je podczas swoich wyliczeń. Dlatego też Watch G T cztery to najlepszy przyjaciel kobiety nie tylko ze względu na to, jak wygląda.
Wracamy do studia. Dziękuję, Sylwia. Poza wspomnianymi funkcjami, tymi typowo kobiecymi, pomiarem temperatury i monitorowaniem jakości snu, w tym oddechu podczas snu, mamy do dyspozycji między innymi pulsometr z pomiarem poziomu natlenienia krwi oraz rozbudowane funkcje sportowe. Dla tych nieco bardziej aktywnych świrusków i użytkowników przewidziano śledzenie aktywności w ponad stu różnych dyscyplinach sportowych oraz dopasowania do poziomu na przykład treningów biegowych, w których pomoże nam zaawansowany dwuzakresowy i pięciosystemowy G P S, który bardzo dokładnie ustala naszą pozycję. I teraz tak, y, ogólnie dla użytkowników, i to w sumie nie tylko tych mniej aktywnych, przewidziano różne formy, hmm, nazwijmy to, zachęcania do zdrowszego trybu życia w formie tak zwanych koniczynek. Koniczynek zdrowia, mówiąc dokładniej, czy też pierścieni aktywności. Ja wolę nomenklaturę koniczynki. Aby je wypełnić, między innymi wykonujemy określoną liczbę kroków, pijemy odpowiednią liczbę wody, czy też śpimy określoną liczbę godzin. Na razie mam tylko zaliczone kroki. Okej. Jedziemy dalej. Dla niektórych może to brzmieć śmiesznie, ale uwierzcie, że taka forma zachęty bywa bardzo motywująca i pozwala skutecznie zadbać o zachowanie odpowiedniego poziomu aktywności czy też nawodnienia. I uzupełnieniem tych wszystkich fit możliwości jest funkcja śledzenia deficytu kalorycznego, co jest bardzo dobrą formą i opcją dla osób, które mają problem z liczeniem kalorii. Bardzo ważną funkcją Watcha G T cztery, która jest zupełną nowością, jest możliwość łączenia swoich kont w aplikacji Huawei Zdrowie. Huawei Zdrowie. To wygląda trochę jak zaproszenie do znajomych w mediach społecznościowych, coś takiego. Dzięki temu możemy otrzymać powiadomienia w momencie, gdy odczyty na zegarku drugiej osoby zaczną się pogarszać. Na przykład zegarek wykryje nienaturalnie wysokie lub niskie tętno. Jest to bardzo ważne i pozwala nam monitorować, co się dzieje z osobami na przykład starszymi w naszej rodzinie. Za to ogromny plus. No, ktoś polubił moją relację. Co by Wam tu jeszcze opowiedzieć? No, Ekran to chyba też istotne i to w sumie najbardziej istotne, może tak. W przypadku serii G T Watch cztery dostajemy w zasadzie jeden z najlepszych ekranów na rynku, AMOLED, który zarówno w mniejszym, jak i w większym zegarku ma rozdzielczość czterysta sześćdziesiąt sześć na czterysta sześćdziesiąt sześć pikseli. Wszystkie wyświetlane elementy, w tym oczywiście nowe tarcze, których nie mogło zabraknąć, wyglądają perfekcyjnie. Do funkcji zegarka trzeba też dodać możliwość prowadzenia rozmów za pomocą wbudowanego mikrofonu i głośnika. Ja zawsze powtarzam, przy pierwszym użyciu wymaga to pewnego przełamania, no bo może to trochę wyglądać jak Bus Astral, który łączy się z wieżą albo z Zordonem, ale to Power Ranger w sumie. Ale jak już się przełamiemy, to jest turbo wygodne, szczególnie w domu, jeżeli robicie coś w kuchni albo tak jak ja dzisiaj rozstawiałem set. Do nagrań mogłem sobie po prostu pogadać z zegarkiem, w sensie z kimś, kto, nieważne. No i coś, co ja zawsze bardzo dogłębnie sprawdzam, czyli bateria w zegarkach typu smartwatch. No i w Watch G T cztery aż chce się powiedzieć, że to taki stary, dobry Huawei. W przypadku zegarków damskich mamy tu siedem dni około działania. No i mniej więcej czasy, jakie nam wyszły. I tutaj pierwszy będzie czas Arka, to jest powiedzmy tak między dziesięć i dwanaście dni. No, ja trochę też go katowałem, więc zdarzyło się dziewięć dni, ale też wyciągnąłem dwanaście. Sylwia natomiast co cztery sześć sięgała po ładowarkę. Zegarki ładują się do pełna w nieco ponad półtorej godziny i dzięki obsłudze ładowania z mocą maksymalnie osiemnastu watów baterię można bardzo szybko naładować i znowu używać przez kolejne tam dwanaście czy czternaście dni. No i czasem musisz gdzieś uciekać i patrzysz na zegarek o osiem procent, a ja będę go przez trochę potrzebował, więc od ośmiu do trzydziestu procent to jest dosłownie kilkanaście minut. A to trzydzieści procent już Wam na trochę wystarczy. Długo też zastanawialiśmy się, w jaki sposób możemy przedstawić Wam tą serię Watch G T cztery. W końcu nie ma tutaj żadnej takiej wyróżniającej się funkcji, jak na przykład, nie wiem, ekstremalne nurkowanie z Watchem Ultimate. No i po namyśle doszliśmy do wniosku, że szukanie jakiejś konkretnie wyróżniającej cechy no nie do końca ma w tym przypadku sens. W końcu są to zegarki, które oferują zdecydowaną większość funkcji, jakie ma tak naprawdę w swoim portfolio Huawei. No i robią to na najwyższym poziomie. Tutaj zwyczajnie wszystko jest. Działa, jest szalenie funkcjonalne, proste w obsłudze, ułatwia codzienne funkcjonowanie, odbieranie powiadomień, cudawianki, no i te rozmowy oczywiście. Tylko tyle i w sumie aż tyle. Nie wymaga to żadnej wymyślnej reklamy. Wszystko to jest zamknięte w bardzo ładnych, świetnie wykonanych obudowach. No może, nie wiem, ktoś stwierdzi, oj, to nie jest wybitnie premium, ja nie chcę takiego, nie ma tu, nie wiem, domieszek tytanu czy ceramiki, ale jest bardzo solidne i wodoodporne. A dzięki temu, no, ceny są korzystne. Ale to ocencie sami. No i teraz przyszła pora na najważniejszy element tego filmu, czyli Konrad, ile to kosztuje? W wersji czterdzieści sześć milimetrów tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli tysiąc pięćset bez złotóweczki. Dla opcji z kopertą o średnicy czterdzieści jeden milimetrów to odpowiednio tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych oraz tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I jeżeli oglądasz ten materiał przed piętnastego września, to trwa też przedsprzedaż serii Watch G T, przy zakupie której za symboliczną złotóweczkę otrzymasz słuchawki Huawei FreeBuds S E dwa. Warto. A wybierając warianty Elite dostaniemy też dodatkowo rok gwarancji. Jeszcze bardziej warto. A jak już tyle rzeczy warto, to warto również zajrzeć do sklepu Huawei'a, gdzie znajdziemy opaski wszelkiego rodzaju, wszelkiej maści, które są za sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ten dźwięk to jest takie guilty pleasure, jak tak sobie potrząsam. Nie wiem, czy to słyszycie. No więc podsumowując to wszystko, na początku byliśmy tak troszeczkę sceptycznie nastawieni, no bo kolejne urządzenie na nasz nadgarstek od Huawei'a, Arka musieliśmy wypychać, żeby poszedł. Zarzekał się, ale po powrocie jednak stwierdziliśmy, że było warto. Seria Watch G T cztery to idealne uzupełnienie oferty Huawei'a o zegarki, które oferują zdecydowaną większość dostępnych funkcji w nadal świetnej obudowie, ale w znacznie bardziej przystępnej cenie. Jeżeli zapytacie, czy warto po raz szesnasty w tym materiale, to bez zawahania odpowiem ja, Arek i wydaje mi się, że Sylwia tak. Dziękujemy za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku, a Wy zakładajcie zegarki i sprawdźcie, która godzina. Bajo!